Nie wiem, skąd jesteście. Mocne słowa. Zapraszam do rozważania dzisiejszej Ewangelii. Lecimy.
Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwieć, Jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, On rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, Jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, On rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła.
Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu przy studni z wodą życia, którą daje nam Jezus Chrystus poprzez swoje żywe, święte słowo. Dlatego zaczerpnijmy tej wody i zanurzmy się dzisiaj w Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 13, wersety od 22 do 30. Pan Jezus chodzi po okolicznych miastach, wsiach i naucza. I pewnego razu ktoś zadaje mu pytanie: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? Jezus odpowiada: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, albowiem wielu będzie chciało wejść, ale nie zdołają, gdy Pan wstanie i zamknie drzwi. I dalej, jak czytamy, ci ludzie będą tam kołatać do drzwi, pukać i mówić: otwórzcie nam, a Pan im odpowie: nie wiem, skąd jesteście. Oni tacy zdziwieni będą mówić: Panie, czemu nie chcesz nas puścić? Przecież razem jedliśmy, razem piliśmy, przecież nauczałeś na ulicach naszych miast. I Pan znowu im odpowie: powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście, odejdźcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. W naszym kraju, w Polsce, jest około 90% ludzi ochrzczonych. Z tego około 40% chodzi co niedzielę do kościoła na mszę świętą i z tego około 16-17% przyjmuje komunię świętą. I obawiam się, że te słowa właśnie, które na samym końcu pod koniec tej Ewangelii Pan Jezus mówi, właśnie tyczą się w znacznej części ludzi z tej grupy. Ludzi, którzy są religijni, którzy mówią o sobie, że są ludźmi wierzącymi, praktykującymi, którzy chodzą do kościoła, przyjmują ciało Pana Jezusa. I można by powiedzieć: Panie, przecież nauczałeś w naszych kościołach. Panie, przecież spożywaliśmy Twoje ciało, piliśmy Twoją krew. A Pan Jezus może powiedzieć do tych ludzi: nie wiem, skąd jesteście, nie znam was, ponieważ dopuszczaliście się niesprawiedliwości.
Gdy słyszę słowo niesprawiedliwość, to w pierwszym momencie kojarzy mi się to z jakimś egoizmem, że ktoś, kto jest niesprawiedliwy, właśnie myśli tylko o sobie. Chce jak najwięcej dla siebie. Całe życie swoje ukierunkowuje pod własne potrzeby. Dlatego też bardzo często jest niesprawiedliwy dla innych. I te słowa, które padają w dzisiejszej Ewangelii, są przestrogą dla nas wszystkich, którzy jesteśmy blisko Pana Jezusa albo uważamy, że jesteśmy blisko Boga, że żyjemy z Bogiem. Bo oczywiście każdy z nas ma swoje słabości i gdzieś tam może ulec tej niesprawiedliwości, dopuścić się niesprawiedliwości, bo jesteśmy słabi. Ale myślę, że chodzi tu o tych ludzi, którzy nie podejmują żadnej walki w tym kierunku. Bo Pan Jezus tutaj mówi na początku tej Ewangelii, że usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, czyli w Grece te słowo usiłujcie oznacza walkę, czyli mamy podjąć walkę z tą niesprawiedliwością, z tym naszym egoizmem. Wchodząc przez ciasne drzwi, co to znaczy? Tymi ciasnymi drzwiami jest Pan Jezus, który gdy był tutaj na ziemi, On nam pokazał, jak mamy żyć, co mamy robić. I On odchodząc do nieba, wstępując do nieba, pozostawił nam swojego ducha i powiedział: będę z wami przez wszystkie dni, aż do końca świata. I przyjdzie do was mój duch, który wszystkiego was nauczy, wszystko wam przypomni, da wam siłę i moc do tego, abyście mogli właśnie wchodzić przeze mnie przez ciasne drzwi. Dlatego myślę, że chodzi o to, abyśmy właśnie przez to słowo usiłujcie najbardziej to usiłowali podążać za Panem Jezusem. Szukać w swoim życiu mocy Ducha Świętego, aby to On właśnie pomógł nam unikać tego bycia, dopuszczania się tej niesprawiedliwości, tego egoizmu, który nas zżera, który blokuje nas na miłość, nie pozwala nam uczyć się miłości. I żeby tak się mogło stać, zacznijmy od modlitwy. Panie Jezu Chryste, prosimy Cię o Twojego Ducha. Nie chcemy dopuszczać się niesprawiedliwości, nie chcemy być egoistami. Dlatego też z całego naszego serca prosimy Cię i pragniemy Cię, abyś posłał teraz do nas swojego Ducha i aby ten Twój Duch przychodził do nas każdego dnia. Abyśmy mieli te pragnienie podążania za Tobą.
Abyś Ty był celem naszego życia. Aby miłość była celem naszego życia. I za każdym razem, kiedy dopuszczamy się niesprawiedliwości, aby Twój Duch przychodził z mocą i pomagał nam się podnieść i pomagał nam walczyć. Walczyć o miłość. Walczyć o dobroć. Przyjdź, Duchu Święty. Niech tak się stanie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Bardzo bym chciał, aby jak najrzadziej dopuszczać się niesprawiedliwości, aby ta miłość była sensem mego życia, kochani. Mam nadzieję, że wy też tego pragniecie. No i też myślę, że jedną z takich dróg to też to, co zrobiliśmy ostatnim razem, ta inicjatywa, to postanowienie modlitwy, takiej dodatkowej, trwania w ciszy, też zbliża nas do tego ducha, który chce do nas mówić, który chce nas prowadzić, więc szukajmy tego Pana Jezusa też poprzez modlitwę różnego rodzaju, aby być coraz bardziej podobni do Niego. Niech tak się stanie. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Życzę wspaniałego dnia, pełnego sprawiedliwości i miłości. Z Panem Bogiem. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Bóg z Wami. Pa.